Jedz tylko mięso. Nie, jedz tylko surowe mięso. Najlepiej takie pognite. Jedz tylko jajka przez miesiąc, a zobaczysz. Oczyść się sokami. Jedz wszystko surowe. Nie jedz węglowodanów. Zwiększ podaż węglowodanów. No i po co? Ludzie są głodni tego efektu wow. Czegoś, o czym będą mogli porozmawiać, pochwalić się, że odkryli coś ciekawego w internetach. Porównajmy. Ktoś mówi ci, że świetnie wyglądasz, jak udało ci się schudnąć, ta, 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 ta. Nie uwierzysz. Jest taka metoda, trzymana była dotychczas w tajemnicy i strzeżona w Tybecie. Trzy lata temu prawda wyszła na jaw, jak chiński dron zrobił zdjęcia. Mówię ci, to jest niesamowite. Połowa tych mnichów jednego dnia normalnie sobie je, w sensie, że wszystko, na co mają ochotę. Burgery, frytki, kotlety, jak to mnisi, no nie? A drugiego dnia jedzą tylko roszponkę. Trzy pudełka dziennie, dokładnie trzy pudełka i koniecznie bez soli. Możesz przyprawić, ale tylko wegetą. Mówię ci, robię tak od trzech miesięcy, minus siedem kilo. No, ma o czym gadać, nie? Drony, mnisi, roszponka. Dodaj Toma Cruise'a na spadochronie i kręcimy film. A jak wygląda z kolei, nie wiem, metoda Micha, nazwijmy? W sensie, że moja, bo, bo, bo Michał, Kocik, Michu, że... No tak, słuchaj, niesamowite. Dobierasz narzędzia pod to, jak żyjesz, pod to, co lubisz robić i wokół tego budujemy twój system żywienia i ruch. Dbasz o ilość białka, wysypiasz się, kontrolujesz emocje, kalorie, cukier, alkohol, to ostrożnie. Ograniczamy tam jedzenie przetworzonych produktów. Nie wszystko, co jemy, powinno dać się zeskanować. A? Dbasz o ruch, o spacery, całą aktywność, nie tylko siłownię. Sprzątanie, skoszenie trawy, wyjście z psem, wszystko się liczy i szukamy tego ruchu, zwłaszcza jak mamy pracę siedzącą, nie? I patrzysz, jak twój słuchacz robi tak. Typ zasypia w połowie. Nie ma tu efektu wow. Wowowatość metody Micha zero na dziesięć. A przychodzą charyzmatyczni ludzie. Ty węglowodanów nie jedz, węglowodany twój wróg, ciasteczka, makarony, chleb, owsianki, kasze z owocami też ostrożnie, ryże, wszystko wyciąć i waga leci. Mm. Bardzo prosty przekaz i nawet prawdziwy. Dobre keto jest świetnym rozwiązaniem, tylko no dobre keto, nie to miażdżycowe keto, więc tu uwaga. Natomiast stare, dobre jedz zdrowo i się ruszaj, O, Michu, o czym ja mam koleżankom opowiadać, że jak schudłam dwadzieścia kilo, jedząc zdrowo i spacerując? No, w tej opowieści się nic nie dzieje. Mi się w ogóle odechciało odchudzać w tym momencie. Nuda! Trochę tak, trochę nuda, trochę spokój. I trochę więcej czasu na inne rzeczy, na przykład życie. Nie tylko życie jedzeniem, bo fiksacja, czy to możesz zjeść, czy tego nie możesz zjeść, bo co na to twój guru internetowy? Wszystko możesz zjeść, tylko nie wszystkim można się najadać, obżerać. To już jest inna kwestia, nie? Pytanie, w jakich ilościach i co to jest ten balans? W formie w normie dajemy rozwiązania pod twój styl życia, nie pod to, co jest trendy w dwa tysiące dwudziestym piątym, dwa tysiące dwudziestym szóstym. Czasami sugeruję keto, zwłaszcza jeżeli widzę, że osoby lubią jeść w ten sposób i dadzą sobie spokojnie radę długofalowo. Czasami sugeruję coś lepszego, nie lepszego ogólnie, lepszego dla nich, w tym momencie lepszego. Może za rok lepszym rozwiązaniem będzie keto i też do niego dojdziemy stopniowo. A może nie będzie takiej potrzeby. To jest naprawdę drugorzędne. Jestem od tego, żeby zająć się zdrowiem moich klientów, realizacją celów moich klientów. Wybacz, ale wartość anegdotyczna mojej pracy obchodzi mnie nieco mniej. Możliwe, że zarobię przez to mniej, ale będę spał spokojnie, wiedząc, że jesteście dobrze prowadzeni, bez efektu wow. Możliwe, że zarobię przez to więcej, bo szczerość i serdeczność są wynagradzane, prawda? Prawda? No. Dzięki, że tu jesteś. Będzie dobrze. Będzie przynajmniej dobrze.